Cześć kochani, witam Was serdecznie o poranku. Dzisiaj sobie porozmawiamy, które być może karty będą balansowane, bo podejrzewam, że balans zbliża się wielkimi krokami, bo teraz mamy troszeczkę te balans rzadsze. I najbardziej sobie dzisiaj porozmawiamy karty, które mnie drażnią, bo to też często pytacie, no więc postanowiłem sobie tak troszeczkę chwilkę pogadać o poranku o tym, bo poranki są od tego, żeby sobie pogadać. No i na pewno już wielu z Was wie, że lawa mnie drażni. Tak, to prawda, lawa mnie drażni, chociaż da się, da się żyć na tą lawę, ale mm, można spodziewać się lawy, że lawa w najbliższym czasie zostanie troszeczkę w końcu ruszona, bo już nawet na oficjalnym profilu Clash Royale'a można by rzec było, że troszeczkę się już zaczęli podśmiewywać z graczy na oficjalnym profilu Clash Royale'a, tak. Zaczęli się pośmiewywać z graczy grających lawą, że um, rzucają lawę i myślą, że są prograczami w ten sposób. O. Więc myślę, że lawa może się spodziewać w najbliższym czasie właśnie balansu. Tym bardziej, że lawa jest w tej chwili na dziesiątym miejscu, jeżeli chodzi o karty używane, a jeżeli chodzi o zestawienie właśnie karty Win Condition, czyli dające wygraną, to lawa jest na drugim miejscu. I chociaż spada jego troszeczkę, lekko procent spada tych używalności wygrywanych meczów z lawą, lawa na pewno niewątpliwie jest kartą, która powinna być lekko zmieniona. Takie jest moje zdanie. Ja wiem, że w tej chwili podpadłem dziewięćdziesięciu procent graczy w Polsce, ale no tego nie zmienicie. Ja wiem, że jest moda w Polsce na lawy, że lawę rzucicie, chociaż lawą też trzeba grać, no to, nie ukrywajmy tego, ale nie ukrywajmy też tego, że dosyć łatwo lawą można grać. Więc a w moim przypadku, jak ja lubię robić bardziej takie deki troszeczkę naziemne, nie na powietrze, obronę, to, to też jest ciężko grać. Dobra, kolejną kartą, ale która mnie bardzo wkurza, a wręcz rujnuje moją psychikę, to jest balon. No balon w ostatnim czasie po prostu wysysa ze mnie energię. No jeszcze balon na klonie, spotkałem balona na klonie, to już jest masakra. Balon na pewno powinien według mnie być znerfiony i to <laughs> dosyć radykalnie usunięty z gry. No ja wiem, ja się mogę pośmiać, to jest po prostu moje zdanie, więc wybaczcie mi, balon w tej chwili jest na dwudziestym dziewiątym miejscu, ale rosną jego procenty wygrywanych walk, więc dwudzieste dziewiąte miejsce, a jeżeli chodzi o win condition, no to jest na dos-, poczekajcie, na drugim była lawa, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste miejscu balon, jeżeli chodzi o win condition, więc balon, no, Lumberjack z balonem, golemy z balonem, lawa z, gole, z balonem, Walkiria z balonem, to już się robi chore, naprawdę na arenie balon, jeszcze na lustrze to wlatuje. No jest, jest nieciekawie. Później deki z glutem. O, deki z glutem to chyba wielu z Was nie lubi. Chociaż glut jest dosyć daleko, bo na aż osiemdziesiątym piątym miejscu, jeżeli chodzi o ranking używalności. Ale jak już traficie na dek z glutem, gdzie jest jeszcze healerka, zresztą widzieliście po moich jednych odcinkach, że bardzo łatwo się tym może wygrywać i że wystarczy, jeżeli na przykład jest podwójny, potrójny eliksir, to wystarczy rzucać i tylko czekać, aż się wygrana przyjdzie. No, to jeszcze zależy od tam konfiguracji kart. Dobrze. Wkurza mnie też Graveyard. Wkurza mnie też Graveyard. Chociaż na Graveyarda przy moim obecnym decku, którym teraz akurat gram, to jeszcze nie jest tak źle, bo wygrałem parę walk chyba na, na Graveyarda, grając właśnie dziadkiem i Baby Dragonem, że nawet wieży nie tykał, więc jeszcze nie jest, poczekajcie, gdzie jest, tutaj miałem. Więc Graveyard też jest dosyć upierdliwy, ale nie aż taki zły. Myślę, że Graveyarda, Graveyarda próbowali balansować. Ja myślę, że poczekajcie, z tych kart, co dopiero do tej pory powiedziałem, to na pewno lawa myślę, że będzie tknięta. Graveyarda też mogą spróbować jeszcze raz, bo już wiadomo, że Graveyard był ruszany, później powracali i tam i się nad tym jeszcze zastanawiałem, więc Graveyard może być y, ruszany. A do tego jeszcze z tych kart tutaj jest Golem. Golem też o, ostatnio dosyć, właśnie dosyć często ostatnio spotykam Golem yy, z balonem, deki właśnie z tymi dwoma kartami najczęściej spotykam na arenie Golema. No ja sam grałem Golemem, wiecie, no oprócz lawy i balonu i Graveyardu, to ja chyba wszystkimi kartami tak bardziej mocniej gram, ale tymi kartami bardzo słabo gram. Tymi trzema. Golem w ogóle ostatnio yy, ktoś... Ktoś, z kimś grałem golem, za nim pełno spamu, jakiegoś wizard, witchka, bomber i lightning i to już jest masakra. Da się grać na golema, ale to jest też chore, więc golem jest też na trzydziestym pierwszym miejscu, jego statystyki wygranych rosną, więc zobaczymy. Myślę, że właśnie tak, Elixir, golem, lawa, balon, golem i Graveyard to są aktualnie taka top pięć kart, które mnie denerwują w Clash Royale. Napiszcie mi w komentarzu swoje top pięć. O, napiszcie mi w komentarzach swoje pięć top kart, które was denerwują i zobaczymy, jakie karty wam sprawiają największy, doprowadzają do największej złości. O, do największej złości. Wymieńcie je od tej najgorszej do tej naj takiej, którą da się jeszcze przeżyć, ale i też nie lubicie. Jestem ciekawy. Ja powiem tak, w takiej kolejności ustawię balon, Lawa, golem, glut, graveyard. W takiej kolejności u mnie i czekam na waszą kolejność. I poczekajcie, dzisiaj jest środa, kiedy to nagrywam. Chyba tak, dzisiaj środa, wypuszczę to w... Poczekajcie, na pewno dzisiaj jest środa? Nie, w środę to wypuszczę dopiero. Dzisiaj jest wtorek, tak, dzisiaj jest wtorek. Przepraszam, pomyliły mi się dni. W środę to wypuszczę rano, więc życzę wam miłej środy. Trzymajcie się cieplutko, cześć.